Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry drogim maturzystom, miłej zabawy Wam życzymy. My, to znaczy moja nieskromna osoba oraz nasz gość, senator Jan Filip Libicki. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry, witam państwa.
Senator PSL Koalicji Polskiej, pan ma maturę, prawda?
No mam, tak, to prawda.
Jak było na maturze?
No jak było na maturze? No ja bym powiedział tak, nie pamiętam, to był taki moment, kiedy nie trzeba było zdawać matury z matematyki, z czego ja się bardzo cieszyłem, więc zdawałem maturę z polskiego i z historii. Z historii pamiętam, że było o powstaniu listopadowym i powstaniu styczniowym, co było na języku polskim, nie pamiętam, bo
Ja też nie pamiętam. Zdawaliśmy maturę w tym samym roku, zdaje się.
31 lat temu.
Niech pan takich rzeczy nie mówi. To było w zeszłym roku, uznajmy. To były te łatwiejsze matury, wie pan, te covidowe, to daliśmy sobie radę. No dobrze.
Ja rozumiem.
Tę maturę mieliśmy już tak. My maturę mamy za sobą. Młodzież, która dzisiaj tam się jeszcze przed sobą bawi.
Pana córka ma maturę, życzę jej wszelkich sukcesów.
<laughs> Ja w ogóle życzę wszystkim wszelkich sukcesów. A do pana mam jedno pytanie. Tylko, wie pan, proste. Bartłomiej Wróblewski został wybrany przez Sejm na Rzecznika Praw Obywatelskich. Ten wybór musi zatwierdzić Senat. Za tydzień się tym zajmie. Pan mówił, pan pisał i mówił tak. Skłaniam się do poparcia posła Wróblewskiego. Dla wszystkich, którzy mnie znają, nie jest to specjalne zaskoczenie. Później zaczął pan mnożyć wątpliwości. Jaka jest ostateczna decyzja Jana Filipa Libickiego? Poprze pan Bartłomieja Wróblewskiego czy nie?
Ja się wstrzymam od głosu w głosowaniu nad kandydaturą pana posła Wróblewskiego.
Czyli go pan nie poprze. Wie pan, że to oznacza brak poparcia.
Wiem, co to oznacza, jestem 16 lat parlamentarzystą.
Skoro nie Wróblewski, no bo rozumiem, że pański głos tutaj mógł być jednym z tych, które zaważyłyby na wyborze tego Rzecznika Praw Obywatelskich, to co? To kto raczej?
Proszę pana, no nie wiem, no pojawia się kandydatura pani senator Staroń, która będzie wskazana, jak rozumiem, mogłaby być wskazana przez pana premiera Gowina. Ja w sprawie głosowania...
No ale to trzeba byłoby jednak PiS do tego przekonać. To Sejm musi wybrać kogoś na Rzecznika Praw Obywatelskich. Pani senator Staroń, przy całej sympatii, jest inżynierem budownictwa.
Dobrze, ale to ja panu mówię o kandydaturze, o której słyszałem. Słyszałem, mówi się w Senacie, że pan premier Gowin zgłosi panią senator Staroń. Jeśli pani senator Staroń po wysiłkach pana premiera Gowina zostanie zaakceptowana przez Sejm, to ja w Senacie zachowam się tak, jak będzie rekomendował klub PSL-u, inaczej niż w sprawie pana posła Wróblewskiego. Klub PSL-u głosował przeciwko jego kandydaturze, ja się wstrzymam.
No dobrze, ale to w takim razie sytuacja jest taka, że pan mówi, że być może pani senator Staroń, która jeszcze nawet nie została przez Sejm wybrana, tutaj sprawa jest jasna, Jan Filip Libicki nie poprze Bartłomieja Wróblewskiego i tak się zdaje się skończy ta cała kandydatura.
Nie przekonuje pana to, że Wróblewski obiecywał, że powstaną biura Rzecznika Praw Obywatelskich w Wielkopolsce, w Olsztynie, w Lublinie, że powoła zastępców o innych poglądach niż on.
Proszę pana, ja mogę powiedzieć tak. Mogę oczywiście panu wyłuszczyć cały tok mojego rozumowania, jak doszedłem do tego, że się wstrzymam nad tą kandydaturą, ale mogę też odesłać do mojego bloga, na którym zawieszę szczegółowe wyjaśnienie po naszym programie.
Tak.
Niech pan wybiera, co pan woli.
Jak ktoś bardzo ciekaw, to niech sobie poczyta na blogu. Ja mam do pana inne pytanie, jeśli pan pozwoli. Filip Libicki, Jan Filip Libicki, ale mówi się do pana Filip, stąd i ja tak mówię.
Tak.
Filip Libicki, senator PSL, jest naszym gościem. PSL najpierw nie chciało poprzeć europejskiego planu odbudowy po pandemii, ale kiedy okazało się, że Lewica go popiera i PSL może zostać razem z Platformą same, no, razem z Ziobrą i Konfederacją, zaczęło dość gwałtownie zmieniać zdanie w tej sprawie i w tej chwili jest taka oto sytuacja, że nie wiadomo, jak postąpi PSL. Chyba poprze, ale mnoży jakieś inne warunki. Co by pan zrobił? Co by pan powiedział swoim kolegom z PSL-u w Sejmie? Za czy przeciw? Jak głosować?
Znaczy, ja bym powiedział tak, ponieważ uważam, że te pieniądze są szansą dla Polski, to za, ale żeby wprowadzić taki mechanizm, który będzie maksymalnie chronił to, że Prawo i Sprawiedliwość nie będzie rozdawało tych pieniędzy po uważaniu.
Ale wie pan, że mechanizmu innego niż ten unijny się nie da wprowadzić. Tam jest taki mechanizm, ale tak naprawdę wszystko jest i tak chronione przepisami unijnymi.
Proszę pana, ja mogę powiedzieć tak. Myśmy jako senatorowie, ja podpisałem ten projekt, podpisałem się pod projektem pana senatora Ujazdowskiego, senatora klubu Koalicji Obywatelskiej. To był projekt Agencji Spójności i Rozwoju. Ten projekt leży w Sejmie. Pan senator Ujazdowski był posłem do Parlamentu Europejskiego, więc zakładam, że przygotował profesjonalny projekt. Ten projekt zakładał, że do tej agencji będą swoich przedstawicieli kierować prezydent, premier, Sejm, Senat i przedstawiciele organizacji samorządowych. I że to...
Ja to wszystko rozumiem, ale wie pan, tak naprawdę cała sprawa ma wymiar stricte polityczny, a nie taki, kto będzie kontrolował.
Ale mogę dokończyć?
I ten wymiar polityczny jest taki, czy PiS to głosowanie dzisiaj wygra, czy nie, mając problemy we własnych szeregach.
Jedno zdanie.
Wygląda na to, że wygra, bo ma za sobą Lewicę, a opozycja, czyli Platforma, PSL, no się nieco pogubiły w tym, a nie chcą głosować jak Konfederacja, czyli twardo przeciw.
Znaczy ja tylko chcę powiedzieć jedną rzecz. Uważam, że ten mechanizm, który proponowała Agencja Spójności i Rozwoju, był dobrym mechanizmem pilnowania tych środków.
No dobrze.
A teraz Wracając do tej kwestii, wie pan, ja bym powiedział tak, ja, jeżeli chodzi o rozmowy lewicy, to ja lewicy nie zarzucam złych intencji, bo nie mam powodu. Uznali, że sami, że tak powiem, rozmawiając z PiS-em, zabezpieczą to, żeby PiS nie rozdawał tych pieniędzy.
Lewica na tym jest ewidentnie wygrana. Lewica jest do przodu, pokazała, że coś może, w przeciwieństwie do reszty opozycji, ale zostawmy na razie to, bo porozmawiamy o tym w internetowej części, jeśli pan pozwoli.
Dobrze.
Tutaj jeszcze jedno pytanie, to jest pytanie o to, czy Bronisław Komorowski będzie patronem nowej formacji politycznej, która miałaby połączyć PSL, konserwatystów z Platformy i takie jakieś inne środowiska, no bliskie właśnie prezydentowi Komorowskiemu.
Ja nie wiem, czy pan prezydent Komorowski zdecyduje się na rolę patrona. Pan prezydent Komorowski, że tak powiem, wysłał opinii publicznej pewien sygnał, że...
No wczoraj składał kwiaty właśnie w takim towarzystwie, w towarzystwie Władysława Kosiniaka i Piotra Zgorzelskiego z PSL-u, ale też właśnie konserwatystów z Platformy, posłów Mroczka, był tam poseł Raś, właśnie był senator Ujazdowski i paru innych. To miałby być ten zaczyn partii?
Znaczy, ja nie wiem, czy byłemu, czy jest zwyczaj, raczej chyba go nie ma, żeby były prezydent patronował jakiejś partii.
Ależ był, proszę pana, pamięta pan, jak powstała Europa Plus? To miało być taki na bazie ruchu Palikota Europa Plus, czyli taki pomysł Aleksandra Kwaśniewskiego, by Lewica mogła wejść do Parlamentu Europejskiego.
No dobrze, ja szczerze mówiąc, uciekło mi z głowy gdzieś, uciekł mi z głowy na przykład.
No widzi pan, a były takie rzeczy. Ostatnie pytanie, bo już naprawdę musimy my uciekać do internetu. Bronisław Komorowski powinien kandydować do parlamentu?
Nie ma zwyczaju, żeby byli prezydenci, że tak powiem, pełnili funkcję po ustąpieniu z urzędu stricte wybieralne i startowali w wyborach, więc wydaje mi się, że to jest dobry zwyczaj.
Radio RMF24.pl, Interia.pl, tam dalszy ciąg rozmowy z Janem Filipem Libickim. Maturzystom życzymy połamania piór. Wszystkim państwu miłego dnia.
Wszystkim maturzystom, nie tylko córce pana redaktora.
Co pan o tej córce? Wszystkim mówię. Do widzenia. Kłaniamy się.
Wszystkim, wszystkim.
I jesteśmy z naszymi drogimi internautami cały czas. Co pan o tej córce? Ja mam dużo córków. 2 sztuki mam, proszę pana.
No dobrze, jak druga będzie zdawała maturę, też będę jej życzył wszystkiego najlepszego.
Proszę pana, tylko 1/3 moich dzieci zdaje maturę. 2/3 nie zdaje matury. Większość nie zdaje, więc większość...
Ale w ogóle nie zdaje?
Nie, w ogóle nie zdaje. Są za małe.
Wie pan, ja bym powiedział tak, no są grupy...
Ale jest większość konstytucyjna, żeby o tym nie mówić. 2/3 uznało, żeby o tym nie mówić. Rozmawiamy o polityce w takim razie, bo to jest, proszę pana, w tej chwili...
Dobrze. Ja chciałem tylko powiedzieć, że istnieją kręgi konserwatywne, które uważają, że obowiązek szkolny jest przereklamowany.
Tak.
Ja nie do końca podzielam ten pogląd, ale jest to pogląd ciekawy.
Że obowiązek szkolny jest proklamowany, że generalnie tłuszcza powinna być ciemna, bo wtedy... Tak, rozumiem, to jest taki pogląd.
Nie, że nie należy nikogo do niczego zmuszać.
A, tak, nie chcę...
W tym sensie.
No dobrze, to jeśli pan pozwoli, to jeszcze sekundę o tej inicjatywie Bronisława Komorowskiego, bo pan tak się po niej przejechał lekko, ale pomysł jest, zdaje się, inny, bo oczywiście tak między nami mówiąc, jak już jesteśmy sami, tylko pan i ja, to ja panu powiem, panie,
Tak jak pan z Tomaszem Siemoniakiem ostatnio.
to ja panu powiem, że ja nie wierzę oczywiście w to, że Bronisław Komorowski mógłby być patronem jakiejś sensownej partii, no bo on odszedł raczej w warunkach, no, <clears throat> które nie predestynują go, o, może tak to ujmę, do tego, by wzbudzać falę entuzjazmu dla nowej formacji politycznej. Czyli powiedziałem to bardzo grzecznie, ale chyba wyraziłem się jasno, w co wierzę, w co nie.
Znaczy,
Ale moja wiara w to, co się wydarzy, jest drugorzędna. Pierwszorzędne jest pytanie, co dalej tak naprawdę, proszę pana, z takimi ludźmi jak pan, czyli konserwatystami z Platformy. Pan był w Platformie po odejściu z PiS-u.
tak byłem w 8 partiach.
Nie, ale nie, o tym teraz nie rozmawiamy. Ja wiem, że pan był w co najmniej 8 partiach tam. I pan jest jednym z tych, którzy w przeciwieństwie do Pawła Poncyljusza się tego nie wypiera. Ale...
Oczywiście, bo ja się niczego nie wypieram, co w życiu zrobiłem.
Dobra, ale ja nie o tym tak naprawdę. Chwilowo przez sekundę, przepraszam, że to, ja wiem, że to pana dotknie, ale chwilowo nie o panu.
Szkoda.
Ja wiedziałem, że to pana dotknie. Bardzo pana przepraszam za to. Raz jeszcze przepraszam. Później porozmawiamy o panu, dobrze?
Dobrze.
Na razie pytanie jest inne, serio. No bo konserwatyści z Platformy deklarują co jakiś czas, że no nie, tej granicy to oni już nie pokonają, że to już jest za daleko. A jak już partia powiedziała, że oni jako partia nie są za żadnym kompromisem aborcyjnym, tylko za legalną aborcją, w zasadzie aborcją na życzenie. I jak oni zadeklarowali, oni Platforma, że są za związkami partnerskimi, no to na przykład poseł Raś z Krakowa, no poseł Mroczek zaczęli, właśnie nie wiem, mówić, ale tylko w kuluarach, że oni zaraz stamtąd wyjdą. Co mają zrobić konserwatyści z Platformy teraz, w tej sytuacji?
Znaczy teraz panu nie powiem. No ja też byłem w życiu w takiej sytuacji i mogę powiedzieć, jak ja sobie to ułożyłem w głowie. Znaczy to jest tak, trzeba sobie na zimno, bez konkretnych okoliczności politycznych, powiedzieć, gdzie jest ta granica. Trzeba sobie to powiedzieć wcześniej i się tego po prostu trzymać, niezależnie od okoliczności. Ja założyłem, że moją granicą obecności w Platformie jest moment, w którym uznam, że nie mogę głosować w sprawach światopoglądowych zgodnie z własnym przekonaniem. Kiedy usunięto pana Biernackiego i pana Tomczaka, doszedłem do wniosku, że to jest właśnie ten moment, który wcześniej sobie założyłem, więc zrealizowałem to, co na chłodno, a nie w gorączce bieżączki politycznej sobie założyłem, prawda?
No ale wie pan, że chłodna kalkulacja zakłada również takie myślenie, to nie jest złośliwe przecież to, co powiem, co dalej ze mną. To znaczy, jak ja odejdę z tej partii, to kto mnie przygarnie, bo przecież jestem politykiem od iluś tam lat i życia poza polityką sobie nie wyobrażam.
Znaczy, proszę pana, no to jest pytanie o to, gdzie ktoś sobie stawia granicę, po której mówi, ja w polityce w takich warunkach być nie mogę. Jeśli ktoś sobie stawia taką granicę, to wtedy jest to mu łatwiej zrobić. Jeśli sobie takiej granicy nie stawia, to taka decyzja przychodzi dużo, dużo trudniej.
Czyli pan sobie postawił granicę i tego się trzymał. No dobrze, ale wie pan, że przecież tam pozostali jeszcze ludzie, no właśnie jak choćby wymienieni przeze mnie posłowie. I oni co mają dalej robić? Co by im pan radził? Pan by ich zapraszał do PSL-u?
Znaczy ja mogę powiedzieć tak, no, pan wskazał osoby pana posła Rasia i pana posła Mroczka. Ja nie wiem, czy bezpośrednio w sensie mieliby wstąpić do PSL-u, bo każdy uważa, co robi. Ja do PSL-u wstąpiłem. Ja tylko uważam, że gdyby się okazało, że na przykład z klubu Platformy Obywatelskiej odchodzi grupa, nie wiem, 3, 4, 5 posłów o wrażliwości konserwatywnej, w tym panowie Raś i Mroczek, to ja bym się cieszył, gdyby oni nawiązali współpracę z Koalicją Polską albo stali się elementem Koalicji Polskiej.
A nie jest tak, że na przykład no, jakby mocniej, bardziej kusi ich Szymon Hołownia. On zabiega o poparcie konserwatystów, bo nie chce tworzyć wrażenia, że jego partia jest tak jednoznacznie postępowa, jak wynikałoby to z obecnego składu sejmowego.
A to już ci, którzy by występowali z Platformy, a którzy uważają się za konserwatystów, musieliby sobie przeprowadzić analizę, do kogo jest im bliżej. Ja mogę powiedzieć tak, że jeżeli chodzi o PSL, to wiedzieliby, z kim się wiążą. Jeżeli chodzi o partię Hołowni, to do końca nie wiadomo, z kim się wiążą, bo moim zdaniem wynik Szymona Hołowni, dobry wynik, wynika z tego, że każdy z wyborców rozczarowany Platformą czy innymi organizacjami opozycyjnymi mówi sobie tak: o, Szymon Hołownia, to jest na pewno to, co ja sobie wyobrażam, że powinno być opozycją. A Szymon Hołownia mówi: tak, tak, jestem tym, kim ty chcesz, żebym był. A kim jest naprawdę do końca nie wiadomo.
No tak, były już takie przypadki i to nawet z pewnym sukcesem. Przypomnę, Andrzej Lepper, Janusz Palikot, Paweł Kukiz, tak.
Paweł Kukiz, Janusz Palikot.
Było ich paru, rzeczywiście co jakiś czas pojawia się taka siła, Charyzmatyczny lider, który mówi, ja ich wszystkich, ja im pokażę, ja tam zrobię porządek.
Ci wszyscy, co byli do tej... Ja to miałem w 2011 roku właśnie, kiedy Janusz Palikot odnotował swój sukces, to ja rozdając ulotki wyborcze usłyszałem właśnie coś takiego na jednym z targów.
No dobrze.
Wszyscy jesteście złodzieje, będę głosował na Palikota.
A Bogusław Sonik, jeden z tych konserwatystów z Platformy, usłyszał co innego. Wszyscy jesteście złodzieje, wszyscy posłowie kradną, ale PiS się przynajmniej dzieli.
No ja tego akurat w kontaktach z elektoratem nie słyszałem.
A propos tego, że PiS kradnie, ale się dzieli. Mówię o głosie ludu, żeby nie było drogi.
Ale dzieli, to jest pytanie, czy się dzieli owocami kradzieży, czy też się dzieli jako partia w sensie wewnętrznym.
To jest bardzo dobre sformułowanie. Obserwuje pan to, co robi pan prezes NIK-u Marian Banaś?
Obserwuję tak.
No i jakie emocje, jakie refleksje panu towarzyszą, gdy pan to obserwuje?
Znaczy ja myślę, że Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość uznaje, że w walce politycznej można użyć każdego narzędzia i przekroczyć wszelkie granice cywilizowanego społeczeństwa. W związku z tym Prawo i Sprawiedliwość postanowiło uderzyć w syna pana prezesa Banasia, a jak się uderzy w czyjąś rodzinę, to trudno powiedzieć, to trudno nie zakładać, że ktoś będzie rozjuszony.
Panie senatorze, a nie ma pan takiego wrażenia, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość, czyli prokuratura, bo rozumiem, że to pan ma na myśli, postanowiła nie ścigać syna Mariana Banasia, to senator Jan Filip Libicki grzmiałby 100 razy głośniej, że tak oto PiS kupuje sobie spokój w NIK-u, bo znany gangster Banaś junior będzie chodził wolny. I my, Platforma, przepraszam, pan jest teraz PSL-u, my PSL nigdy na to nie pozwolimy.
Tak, PSL.
My chcemy, żeby Banaś junior był ścigany.
Proszę pana, ja panu powiem tak. Tu chodzi o pewną zasadniczą koincydencję. No to jest tak, że jednego dnia pojawiają się artykuły w jednym z portali internetowych, drugiego dnia na konferencji występuje pan Banaś, czy też odwrotnie, najpierw się pojawia publikacja internetowa, potem jest akcja CBA w domu syna Mariana Banasia, potem Marian Banaś wydaje oświadczenie.
Ale wie pan, że to jest, no znaczy,
Ta koincydencja jest zastanawiająca, mnie zastanawia, może pana nie.
nie, ona nie... Że wie pan co, bo pan udaje, przepraszam, że tak wprost powiem, pan udaje przed nami pierwszego naiwnego, który nie wie, jak wygląda polityka. Mówi pan z takim oburzeniem w głosie, że PiS posługuje się niecywilizowanymi metodami. Ja nie chcę nic mówić, ale wie pan, jako człowiek, który był wiele lat w polityce, powinien pan wiedzieć doskonale, że brutalność, nazwijmy to delikatnie, w polityce jest elementem stałym i dotyczy bardzo różnych partii. No ale nie będę pana pouczał.
No ale czy pan potrafi podać przykład, gdzie gdzieś w sporze z ojcem atakowano czyjeś dzieci?
Oj, potrafię. Wie pan co, ale tutaj ja nie widzę tego. To znaczy naprawdę, ja tego naprawdę nie widzę. No, sytuacja pana Banasia jest dość klarowna. No, to znaczy on reklamowany przez PiS jako żelazny Marian, jako ostoja sprawiedliwości, Marian Banaś okazał się dżentelmenem, który prowadzi interesy z gangsterami. Ma jakieś dziwne kamienice, których pochodzenia nie bardzo potrafił wytłumaczyć. Wynajmuje te hotele, prowadzą mu właśnie gangsterzy i tak dalej. No i wie pan, no, jakby prokuratura tego nie ścigała, to to byłoby oburzające. Ale rozumiem, że pana bardziej oburza to, że prokuratura to ściga.
No dobrze.
No i tu pozostanę w przyznaniu odrębnym.
Nie. Ja tylko zastanawiam się nad pewną koincydencją. Jak to jest, że trzy fakty jeden po drugim mają mniej więcej miejsce w tym samym czasie?
Ale co, chce mnie pan przekonać, że PiS używa prokuratury do tego, żeby dokuczyć Banasiowi?
To mnie zastanawia.
Ale to mnie pan przekonał, to ja absolutnie w to wierzę. Ale zostawmy teraz Banasia, zostawmy politykę. Zostało nam mniej więcej 2,5 minuty, żeby porozmawiać o panu, żeby pan się poczuł wystarczająco tak dopieszczony, żeby później...
Proszę pana, ja już się czuję wystarczająco dopieszczony przez fakt, że pan mnie dzisiaj do siebie zaprosił.
No to może pan nam powie coś o sobie na przykład. Pan studiował wieki temu, prawda?
Tak, bo ja, to możemy poinformować naszych widzów i słuchaczy, ja jestem starszy od pana redaktora, niewiele, ale jestem.
I przy tym zostańmy, i to się, proszę państwa, będzie pogłębiać. Pan będzie coraz starszy ode mnie.
Nie, nie będzie się pogłębiało, to będzie trwać.
Będzie, będzie. A proszę mi powiedzieć, pan studiował co?
Ja studiowałem historię.
To jest, no ja to wiem przecież, no ale cicho, tak mu udaję, że nie wiem, bo chciałem z panem...
No to tak jak ja udaję, jak panu odpowiadam na niektóre pytania. Jesteśmy w podobnej sytuacji.
To, że pan udaje, to ja w to wierzę głęboko. Politycy robią to bardzo często podczas tych rozmów. No nie wiem.
Jak mówił mi pewien polityk, nie zdradzę nazwiska, zadzwonię do ciebie, a ja mówię, na pewno zadzwonisz? On mówi, obiecuję, ale na pewno, no przecież jestem politykiem. Tak?
Tak, czyli na pewno zadzwoni. O maturze pan chce coś opowiedzieć? Bo matura dzisiaj.
Nie, o maturze nie chcę niczego opowiedzieć.
No właśnie, to jest w ogóle jakiś fenomen.
Mogę panu opowiedzieć, jak zaskakująco działają media społecznościowe.
O, to szybciutko, ma pan na to 1,5 minuty.
Tak, byłem wczoraj na majówce, byłem 4 miesiące wcześniej, byłem u moich znajomych, którzy odratowali małą kózkę.
Kuskę.
Karmiłem tą kózkę butelką z mlekiem, przejechałem 4 miesiące później, koza już urosła, w związku z czym wrzuciłem na Twitter 2 zdjęcia. Kozę sprzed 4 miesięcy, jak ją karmię, i kozę obecną. Po jakiejś godzinie odezwał się do mnie jeden z tabloidów, że koniecznie chce tą kozę opisać. Więc z tego wynika, jak mówi bardzo wielu moich kolegów polityków, jak ja coś załatwię w moim okręgu wyborczym, to mam 10 lajków, jak się pojawię z psem na spacerze, to mam 120 lajków.
Widzi pan? I to jest banał. Trzeba się pojawiać z kozą na spacerze. To wtedy ma pan nie 120, ale 120 tysięcy lajków.
Absolutnie. Ci moi znajomi prowadzą tą kozę na smyczy jak psa, proszę pana.
I bardzo panu tego serdecznie życzymy. 120 tysięcy lajków dla Jana Filipa Libickiego. Proszę państwa, to za mało.
Dziękuję.
120 tysięcy dla pana, drugie 120 dla kozy i niech już tak będzie.
Trzecie dla Roberta Mazurka.
Nie, ja dziękuję, wie pan, ja tam lajków nie zbieram. Grzecznie tutaj sobie siedzę. Jutro będzie kolejny dżentelmen. Zapraszam już na tę rozmowę. Panu serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.